W 2025 roku stoimy przed bezprecedensowym wyzwaniem w cyberbezpieczeństwie. Phishing, który jeszcze niedawno był łatwy do rozpoznania po błędach językowych i prymitywnych metodach, przeszedł rewolucyjną transformację. Dzisiaj, dzięki sztucznej inteligencji, cyberprzestępcy dysponują narzędziami, które pozwalają im tworzyć ataki tak wyrafinowane i przekonujące, że nawet eksperci od bezpieczeństwa mogą paść ich ofiarami. Liczby mówią same za siebie. Phishing stał się dominującą metodą cyberataków, odpowiadając za 50% wszystkich incydentów bezpieczeństwa. Co jeszcze bardziej niepokojące, już 67,4% ataków phishingowych wykorzystuje sztuczną inteligencję, co czyni je bardziej przekonującymi i trudniejszymi do wykrycia niż kiedykolwiek wcześniej. Polska nie pozostaje w tyle za globalnymi trendami. Niestety, w negatywnym znaczeniu. W 2024 roku odnotowano w naszym kraju ponad 40 tysięcy ataków phishingowych, a najczęściej atakowane marki to te, z których korzystamy codziennie: OLX, Allegro i Facebook. Te statystyki nabierają jeszcze bardziej dramatycznego charakteru, gdy spojrzymy na globalny kontekst. Od momentu popularyzacji czatu GPT na końcu 2022 roku nastąpił wzrost liczby złośliwych e-maili phishingowych o 1265%. To nie jest błąd w obliczeniach, to rzeczywistość, w której żyjemy. Badania wykazują, że phishing wspomagany AI jest o 24% bardziej skuteczny niż tradycyjne ataki tworzone przez ludzi. To oznacza, że 1 na 4 tradycyjnych ataków, które wcześniej by się nie powiódł, teraz może zakończyć się sukcesem cyberprzestępcy. Tradycyjne ataki phishingowe były łatwe do rozpoznania. Błędy gramatyczne, dziwne sformułowania, obce akcenty w języku polskim. Wszystko to stanowiło naturalne ostrzeżenia dla potencjalnych ofiar. Sztuczna inteligencja zrewolucjonizowała ten schemat. Dzisiejsze modele językowe, takie jak ChatGPT wersja czwarta i jego następcy, generują teksty o perfekcyjnej gramatyce i naturalnym stylu. Co więcej, AI potrafi dostosować język do konkretnej grupy docelowej. Może naśladować formalny ton korporacyjnych komunikatów, przyjazny styl e-maili od znajomych, czy nawet charakterystyczny slang używany w określonych środowiskach. Nowoczesne ataki AI wykorzystują ogromne ilości danych publicznych do tworzenia spersonalizowanych wiadomości. Cyberprzestępcy analizują profile w mediach społecznościowych, posty na LinkedIn i informacje zawodowe, publicznie dostępne dane firmowe oraz historię zakupów i preferencje konsumenckie. W praktyce oznacza to, że możesz otrzymać e-mail, który odnosi się do Twojego rzeczywistego miejsca pracy.
Wspomina o Twoich ostatnich zakupach na OLX czy Allegro, używa żargonu charakterystycznego dla Twojej branży oraz nawiązuje do aktualnych wydarzeń w Twojej firmie. Jedną z najbardziej przerażających innowacji w obszarze AI phishing jest klonowanie głosu. Wystarczy zaledwie 3 sekundy nagrania, aby sztuczna inteligencja mogła odtworzyć czyjś głos z 85% dokładnością. Przy większej ilości materiału źródłowego dokładność może wzrosnąć do 95%. Statystyki dotyczące ataków głosowych są alarmujące. 1 na 4 osoby doświadczyła oszustwa z klonowaniem głosu lub zna kogoś, kto był jego ofiarą. 70% ludzi nie jest pewnych, czy potrafi rozróżnić sklonowany głos od prawdziwego, a 77% ofiar ataków z klonowaniem głosu straciło pieniądze. Typowe scenariusze ataków głosowych obejmują fałszywe telefony od członków rodziny w niebezpieczeństwie, oszustwa z podszywaniem się pod kierownictwo firmy oraz fałszywe rozmowy z pracownikami banku lub obsługi klienta. Technologia deepfake wkroczyła do świata cyberataków biznesowych z pełną mocą. W pierwszym kwartale 2025 roku ataki z wykorzystaniem deepfake wzrosły o ponad 1600% w porównaniu z końcem 2024 roku. Przykłady rzeczywistych ataków obejmują pracownika w Hongkongu, który przelał 25 milionów dolarów po uczestnictwie w fałszywej wideokonferencji z deepfake współpracowników. Próby podszywania się pod CEO Ferrari z wykorzystaniem AI sklonowanego głosu z południowo-włoskim akcentem oraz ataki na międzynarodowe firmy z wykorzystaniem deepfake wideo podczas ważnych transakcji finansowych. Ponieważ tradycyjne oznaki phishingu stają się mniej niezawodne, musimy nauczyć się rozpoznawać nowe sygnały ostrzegawcze. Należą do nich niespodziewana komunikacja, e-maile lub telefony, których się nie spodziewałeś, wiadomości od osób, z którymi normalnie nie komunikujesz się w ten sposób oraz nietypowe żądania od znajomych współpracowników. Kolejnym sygnałem jest sztuczne poczucie pilności, komunikaty sugerujące natychmiastowe działanie, groźby zablokowania konta w ciągu kilku godzin czy oferty ważne tylko do końca dnia. Powinniśmy także zwracać uwagę na żądania nietypowych działań, prośby o podanie danych, które nigdy wcześniej nie były wymagane, instrukcje omijania standardowych procedur bezpieczeństwa oraz prośby o przelewy na nowe lub nietypowe konta. Wreszcie niezgodności w komunikacji, różnice w stylu komunikacji w porównaniu z wcześniejszymi wiadomościami, używanie innego słownictwa niż zwykle oraz nietypowy ton lub poziom formalności. Skuteczną metodą ochrony jest zasada stop i weryfikuj.
Badania pokazują, że 9-sekundowa pauza przed zareagowaniem na podejrzaną wiadomość może znacząco zwiększyć nasze szanse na rozpoznanie oszustwa. Te kilka sekund pozwala naszemu mózgowi przeanalizować sytuację logicznie, zamiast reagować emocjonalnie. Następnie należy zweryfikować informację przez alternatywny kanał. Zadzwonić bezpośrednio do osoby, która rzekomo wysłała wiadomość, użyć innego sposobu komunikacji niż ten, w którym otrzymało się podejrzaną wiadomość, sprawdzić informacje na oficjalnych stronach internetowych oraz skonsultować się z działem IT lub bezpieczeństwa. Na koniec należy zgłosić podejrzane przypadki. Powiadomić dział IT o podejrzanych wiadomościach, poinformować współpracowników o możliwym zagrożeniu oraz skorzystać z funkcji Zgłoś phishing w programie pocztowym. CERT Polska regularnie ostrzega przed nowymi metodami oszustw działających na popularnych platformach. Najnowszy schemat polega na wysyłaniu sprzedającym fałszywych faktur PDF przez formularz kontaktowy, które mają rzekomo pochodzić od Allegro. Wiadomość sugeruje, że ktoś kupił wystawiony przedmiot i należy potwierdzić sprzedaż w ciągu 12 godzin. Mechanizm oszustwa obejmuje kontakt oszusta ze sprzedającym, udający zainteresowanie zakupem, wysłanie fałszywej faktury PDF z przyciskiem Potwierdź zamówienie, przekierowanie przycisku na stronę wymagającą danych karty płatniczej oraz podanie przez ofiarę, myślącą, że odbierze pieniądze, swoich danych finansowych. Podobne oszustwa dotykają także Vinted, fałszywe powiadomienia o płatnościach za przesyłki oraz Facebook Marketplace, platformę określaną jako największą wykorzystywaną przez oszustów. Oszuści coraz częściej wykorzystują kody QR do phishingu. W 2024 roku 12% wiadomości phishingowych zawierało złośliwe kody QR, co stanowi znaczący wzrost. Kody są wysyłane w formatach PNG lub JPG i po zeskanowaniu przekierowują na spreparowane strony. MFA pozostaje jedną z najskuteczniejszych metod ochrony, jednak wymaga modernizacji w obliczu zagrożeń AI. Zalecane rozwiązania obejmują aplikacje uwierzytelniające zamiast SMS, klucze sprzętowe dla krytycznych systemów oraz uwierzytelnianie biometryczne, odporne na deepfake. Firmy muszą walczyć ogniem z ogniem.
Wykorzystywać AI do ochrony przed atakami AI. Nowoczesne rozwiązania obejmują detektory AI w czasie rzeczywistym, analizę wzorców mowy w przypadku rozmów telefonicznych, wykrywanie anomalii w tekstach generowanych przez AI oraz identyfikację deepfake w materiałach wideo. Ważna jest także analiza behawioralna, monitorowanie nietypowych wzorców komunikacji, wykrywanie anomalii w zachowaniu użytkowników oraz automatyczne flagowanie podejrzanych działań. Systemy uczenia maszynowego pozwalają na analizę milionów e-maili w czasie rzeczywistym, identyfikację nowych wzorców ataków oraz automatyczną aktualizację bez zagrożeń. Skuteczna ochrona wymaga także właściwych procedur organizacyjnych. Weryfikacja wielokanałowa obejmuje obowiązkową weryfikację telefoniczną dla transakcji powyżej określonej kwoty. Potwierdzenie przez co najmniej dwie osoby dla krytycznych operacji oraz procedury zimnego dzwonienia dla nowych żądań. Należy także ustanowić słowa kodowe i hasła rodzinne. Ustalone słowa kodowe dla komunikacji w sytuacjach kryzysowych. Pytania, na które tylko prawdziwa osoba zna odpowiedź oraz procedury weryfikacji tożsamości w firmie. Konieczne są regularne szkolenia i symulacje, kwartalne testy phishingowe dostosowane do aktualnych zagrożeń, warsztaty rozpoznawania deepfake oraz szkolenia reakcji na incydenty. Eksperci przewidują dalszy rozwój zagrożeń, w tym Deepfake as a Service, platformy umożliwiające każdemu tworzenie deepfake za kilkaset złotych. Ataki wielokanałowe, kombinacje e-maili, telefonów, SMS-ów i mediów społecznościowych oraz AI w czasie rzeczywistym. Możliwość prowadzenia rozmów deepfake na żywo. Znajdujemy się w początkowej fazie wyścigu zbrojeń AI między cyberprzestępcami a obrońcami. Kluczowe będą inwestycje w technologię detekcji AI, współpraca międzynarodowa w zakresie wymiany informacji o zagrożeniach, rozwój standardów prawnych dla AI w cyberbezpieczeństwie oraz edukacja społeczeństwa na temat nowych zagrożeń. Pomimo zaawansowania technologii, człowiek pozostaje kluczowym ogniwem w łańcuchu bezpieczeństwa. Badania pokazują, że dobrze przeszkoleni pracownicy potrafią rozpoznać nawet najbardziej wyrafinowane ataki AI, jeśli zostaną wyposażeni w odpowiednią wiedzę i narzędzia. W 2025 roku phishing wspomagany AI nie jest już problemem przyszłości. To nasza teraźniejszość. Każdego dnia miliony Polaków otrzymują wiadomości, które mogą być częścią wyrafinowanych ataków cybernetycznych, wykorzystujących najnowsze osiągnięcia sztucznej inteligencji.
Phishing AI jest 24% bardziej skuteczny od tradycyjnych metod. 67,4% aktualnych ataków phishingowych wykorzystuje sztuczną inteligencję. Tylko 3 sekundy nagrania wystarczy do sklonowania głosu, a Polska znajduje się wśród najbardziej zagrożonych krajów w Europie. Ochrona przed tymi zagrożeniami wymaga ciągłej edukacji i aktualizowania wiedzy o nowych metodach, wdrożenia nowoczesnych technologii ochrony wykorzystujących AI, kultury organizacyjnej opartej na weryfikacji i ostrożności oraz współpracy między sektorami publicznymi a prywatnymi. W świecie, gdzie sztuczna inteligencja może naśladować każdy głos, każdą twarz i każdy styl pisania, nasza największa siła tkwi w świadomości zagrożeń i zdolności do krytycznego myślenia. Każda wiadomość, każdy telefon, każdy e-mail może być próbą oszustwa, ale dzięki właściwej wiedzy i ostrożności możemy skutecznie przed nimi się bronić. Cyberbezpieczeństwo to nie tylko technologia, to wspólna odpowiedzialność nas wszystkich. Pamiętajcie, bądźcie bezpieczni w sieci.